Hejka, dzisiaj mamy filmik e, na Robloxie kolejny. E, ogólnie mam dla was wiadomość, że będą teraz filmiki codziennie. No i no, będę organizować konkurs, ale to wam później pod koniec powiem. Czekamy sobie teraz na ten. Jakaś Tosia obok mnie jest, jakaś Polka, ej, super. Polka. Ojej, co ja zrobiłam? O, hej napisała, to jej odpiszmy też hej. Piszmy jej hej, będzie miło. Okej, piszemy. Dobra, czekamy, może coś jeszcze odpowie. Coś jeszcze odpowie, może to sobie pogadamy, czekając na tą, na rundę. Par bierzemy. To masz brzydkie imię. Ha. Niby to się, Antonina to jest niby ładne. Antonina to jest niby ładne. To się też jeszcze przejdzie, Antonina. Ej, nie wzięło nas, nie wzięło nas sobie do rozgrywki. Nie wiem, co odbierać, że jak ty jeszcze ten. Ej, nie przyniosło mnie, ej. Teraz piszmy jej o. No to w dupce, że ona tak... Pan to w dupce, bo... No, kurde. Patrzmy, o, pan tu daleko gdzieś. No jest mi przykro. Ale w ogóle zobaczycie na końcu odcinka, co tam później jeszcze będzie się rozwijała historia. Chcę ty napisać typie, no. O, przygrała, ej, super. Co ty... Nie wiem. What the... Tam się pokazało, że ja wygrałam? No już pisze ktoś, C C rozgrywający. Kapkut rozgrywający dla mnie, to, ja to tak bym rozumiała. O, ej, weźmy sobie pieniążka. O, wziąłem pieniążka. Dobra, idziemy. I to okropne nic. Debil. Debilka, przepraszam. No. Sorry, że wam tak ten, ale po prostu, no nie wiem, no. On jeszcze jej coś tam zaklatkowało. Chciałam jej napisać takie słowa, bo kurde, ale on, nie wiem, jakiś... Dobra, czekamy sobie. Jeżeli ona się mm, odłączy, jeżeli ona y, jakby odłączy się, można powiedzieć tak, zaraz, w, naj, w tym filmiku najbliższym, czyli przez te sześć minut, przez te trzy jeszcze minuty, To, to musicie dać lajka. Kurde, gdzie ona jest tam? Tam zachodzi. Tam zachodzi. Forty drzewne. Weźmy sobie forty drzewne. Jakieś to takie dla mnie jest ciekawe. Te, te drzewne. O, dobra. Jakieś mnie do domku przyniosło. Dobra. E, idziemy sobie, idziemy sobie, idziemy sobie. Tu są jakieś schodki. Tu się wchodzi, a nie tu takie jest. Myślałam, to schodki. Dobra, o ludzie. Za dwie minuty, za sekundę. Dobra, bierzemy sobie pieniążka. O kurde, nie wpadłam, wpadłam, wpadłam. Nie, nie. Dobra, dobra, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Moje ubranko wyglądało jak fioletowe, szczerze. Tak, o, wchodzimy sobie. Tam. Tam w tym miejscu jeszcze jacyś ludzie. Dobra. To tu se i weźmiemy sobie na górę domku. O nie, nie mogę wejść. Dobra, wchodzimy. Ej, kurde, gdzie ona jest? Ona chyba tam na drugiej stronie. Ona mnie chyba wtedy jakoś tak... Nie wiem, wy możecie to na kamerę zobaczyć, czy ona mnie zepchnęła. Kurde, ja myślałam, że jak mi takiej, to że ona mnie chciała, kurwa. Mm, kurde, raz jest, no kurde. Ale tu w... chciałam powiedzieć dużo Polaków, ale jakby nie chce mi się, ale już koniec tej. I czekaj, czekamy. Sprawdzamy, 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 sprawdzamy. Ej, albo przegrała. O, Polaki! Napiszmy no. O, ej, czatki, Polaki. Jakiś fajny ten, jakiś fajny, tak mi się zdaje, no bo taki, nie wiem, tak Polaki, no, po, po, Polaki, nie, nie, nie tak normalnie, tylko Polaki, Polaki, no. To słodko jest, takie, to jest takie jakby Polaki, Polaki, nie wiem, tak, tak, tak ładnie, nie wiem czemu, tak Polaki, Polaki, zamiast Polaki, nie wiem, tak jakoś tak słodko. Polaki też brzmią ładnie, bo to powinni, nie mówi się Polaki nawet, nie, nie, Polaki się mówi, nie, ja nie wiem, nie jestem dobra z polskiego, to by mi nie. O, spadłam, zaleje mnie lawa zaraz, dobra. Okej, wchodzimy, skakujemy tam na górę. Kupy dalej chyba już nie ma, czekajcie, sprawdzimy sobie zaraz na tym. Jeżeli nie, tak jak mówiłam, macie dać łapkę w górę. A jeżeli nie, to też musicie dać łapkę w górę. Haha. Dobra, już ten filmik będzie, już się praktycznie kończy. Okej, ona jakby nie wygrała, ona chyba nie gra już. Czekajcie, sprawdzamy sobie teraz. Ej, musimy sprawdzić. Teraz chyba jeszcze chwilę zagramy. A nie, dobra, sprawdzamy. Nie, no, nie ma jej. Ej, nie ma jej. Nie ma jej. Okej, no musicie zostawić łapkę w górę. Dobra.
Idziemy sobie. A ja coś mi się czas nie pokazuje. Jak mnie to zaraz rozłączy przez czas, to ja nie wiem, gdzie ja skończy się ten papa. No i pożegnam, jeszcze wam nie powiedziałam o tym konkursie. No to więcej będzie na shortcie specjalnym do tego, ale ja jeszcze wam powiem ja, e, że konkurs będzie polegał na to, żeby zrobić profilowe e, z Julitą albo Kartoni. Em, No i ogólnie czas będzie na to, jak to powiem, tak na moim shortcie, bo raczej wtedy więcej osób to zobaczy. No to tak będzie z dwa tygodnie, tak mi się zdaje, ale no, wiecie, to jeszcze może się trochę przedłużyć, skrócić, ale to wiecie, raczej nie będzie niż, mniej czasu niż tydzień, albo tak dziesięć dni, nie będzie raczej mniej czasu, no bo wiadomo, wiem, że mm, może ktoś chcieć wziąć udział, a jednak jakoś mniej więcej blisko, nie może jakoś tak w tydzień zrobić tego, bo na przykład, nie wiem, jakieś ma tam rzeczy. Okej, ale ja się z wami już żegnam tak naprawdę, pa pa!